Hej, witam was w kolejnym odcinku. Stwierdziłem, że ten odcinek nagram tej samej nocy, bo gram w nocy, więc nawet nie wychodziłem z gry. Ale witam już was w kolejnym odcinku. Stwierdziłem, że jeszcze nie pokrzyczałem sobie, więc jak już się tak wkręciło i było w miarę spokojnie i tylko spotkałem zombiaka, to przejdę to dalej. Tu sprawdziliśmy, nic nie było. Tutaj też nic ciekawego. To sprawdziliśmy. To nie działa, muszę router zresetować. Może tutaj jest router?
Welcome to my place. When I started the ARC project, I pretty much lived in this lab.
Cozy.
Przykro mi. Zawsze sprawdzam, to może coś ciekawego być. O, od razu lepiej. Co to jest? Nie wiem, co mam. Katrin, wyjaśnisz mi, co ja wziąłem do ręki? To też pewnie nie działa, bo muszę zresetować router. Dokładnie. Ja to coś wziąłem do ręki? Kurwa, Simon, bierzesz byle co do ręki, nie widząc, co to jest. Nie zastanawiasz się. O! Wyciągnąłeś to, tak?
Need to fix that mainframe connection.
A, wszystko wiadomo. Skąd to wiedziałeś? Widzisz, prawdziwy Simon by tego nie ogarnął. Nie no, o co chodzi? Tutaj też jest coś takiego? Coś muszę jeszcze zrobić, tak? Ale oczywiście nie ogarniam tego, więc <laughs> nie spodziewajcie się czegoś wyjątkowego. Nie działa. Chyba jeszcze muszę coś zrobić. Na przykład tu.
This is where I would store the ARC scans.
Are they similar to my legacy file?
No, yours is flatter, if that makes sense, less dynamic.
O właśnie.
Thanks. That makes me feel much better.
Aha. Może o to chodzi.
Bust.
Ja pierdolę. Co?
Broken.
Aha, bo ja tu szukam czegoś, tak?
Damaged.
Tak, wszystko zjebałem. <laughs> Wchodzę i rozjebuję wszystko jak leci. Nie wiem, Simon, czy coś tu dobrego znajdziesz. Serio, ja to muszę wszystko przeszukać? Tego ode mnie chcecie? Dobra, szybko. Puch, puch. Puch, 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 puch. To ma się jakoś specjalnie świecić, czy nie? Puch, puch. Nie. Nie wiem, Simon, czego ode mnie oczekujesz. <laughs> Nie będę chyba wszystkiego sprawdzać. A nie mogę z tym iść? Na przykład tu. Myślałem, że muszę tu włożyć. Dupa. Szlabuty. Nic, nic. Nic. Nic, nic. Nic. Ej, nie wiem, czy ja dobrze robię, szczerze nie wiem, co robić, więc robię to, co robię. No i nic. Tu jeszcze są. <gasps> Kurwa, faktycznie coś jest.
An intact memory chip. If we're lucky, we might be able to extract the cipher from it.
Oczywiście, że będziemy lucky. Bo potem będziemy bardzo not lucky. Kurwa. Co, zły chip? Please reset router in sub lever, vault or contact maintenance. To muszę to zresetować, tak? A gdzie? Tutaj nie, tak? Nie, czyli nie. Przydałaby się jakaś lokalna mapka. Tu jest mapa. Kurwa. Nie wiem, gdzie iść. Catherine, muszę to zresetować, ja nie wiem gdzie. A ty się na tym znasz, więc może byś coś powiedziała mi do cholery. Nic tutaj, nic nie zresetuję. Kurde. Chyba muszę gdzieś iść. Tu nic nie ma. O, tutaj też jest chip? Czekaj, tu też mogę włożyć, tak? Czekajcie. Coś mi się wydaje, że mogę to włączyć. O właśnie. Sprawdźmy to.
O, super. Ale zadziałasz? Nie, oczywiście, muszę zresetować. No, dupa. Ja. Dobra, innego tu pokoju nie ma. I nie widzę nic takiego, żebym mógł pociągnąć i zresetować. Więc chyba muszę iść dalej. Na pewno nie tu. Z tego się cieszę, bo tam jest ten zombiak. Więc idziemy zobaczyć dalej. Może tam, gdzie na początku byliśmy, jest właśnie do resetu. Tam, gdzie podłączona jest Catherine. Ach.
Simon, the last report filed by the staff mentioned struggling with something called a proxy. The proxy we killed was blind, just like Akers, but it listens.
Tak?
Careful, we spotted two more by the infirmary. The laboratory terminals have lost contact with the mainframe. We need to reset the router downstairs.
Don't worry, I'll take care of it.
Nie. Kurwa, czemu zawsze ja? Czyli tutaj tego nie zresetuję, tak, Catherine?
The terminals in my laboratory have lost connection to the mainframe. Head downstairs and reset the router.
Kurwa mać. A gdzie to się schodzi? Jezu, naprawdę mi się zrobiło zimno, jak o tym myślę. Pewnie ci chodzi, że tutaj mam iść w dół. Kurwa. <laughs> Będzie przejebane. Czy można zginąć, jak się spadnie? Żyje gaśnica, więc spoko. Nic ją nie zjadło. Oh fuck. Oh fuck. Kurwa, ja coś... Co to kurwa? Za krzyki. Czy to ten jebany zombie? Kurwa mać. Ja pierdolę. Ale wyjdę stąd, tak? Potem? Oh fuck. Nawet nie wiecie, jak się teraz boję. Gęsujący mózg, wczytuję. Ja pierdolę, Katrin, gdzie ty mnie wysłałaś? Ciebie to naprawdę pojebało. Nie wiem, ty naprawdę myślisz, że to takie proste? Co to jest? Ktoś tu chce wejść? Czy to od góry? Ja pierdolę. Ja nie wiem. Ech, boję się.
Okej, tu nic się nie dzieje. Ale trzaskało chyba w tamte drzwi. I ja tam na pewno za cholerę nie pójdę. Jak już to tu. Też nie. <laughs> Kurwa. To będzie naprawdę straszne. O, żyjesz. Pogadamy? Wyglądasz trochę jak jaszczurka, ale oddychasz. Pogadajmy. Ja pierdolę. Chyba nie pogadamy. Ojej, szkoda mi cię, jaszczurko. Szkoda, że nie możemy pogadać. Oddychasz, a nie pogadamy. Ech, szkoda. Pewnie tu muszę zresetować, tak? Nie muszę iść tam, gdzie tam się stukało, tak? No kurwa mać, dajcie mi tu zresetować. Co tu jest? 6 stopni tylko? A, na pewno jesteśmy robotem, skoro nie czujemy tego. To bym po drodze już zamarzł. Ja pierdolę, serio tutaj nic nie mogę odłączyć? Cholera. To wiadomo, co mi zostaje. Ja pierdolę. Dobra, muszę się przygotować psychicznie na to. Ach. Tam coś na mnie czeka. Dobra. Wezmę głęboki wdech i zrobię to. Oh, fuck. Nie zamknę drzwi, nie na pewno. Co to było? On tu chodzi, prawda? Kurwa mać. O fuck. O fuck. Fuck. Nie, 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 nie. On tu chyba chodzi, tak? Cokolwiek to kurwa jest. Pogadajmy. Nie chcesz gadać? Dobrze, nie musimy. Wiem, że na początku są trudne relacje, pierwsze spotkanie i w ogóle, ale... Tak, tak, nie musimy rozmawiać, jak tu coś schodzi. Kurwa mać. Obstawiam, że to jest tam, więc ja idę tu. Fuck, co za jebany labirynt tych zasranych kabli. Kurwa. A, ale to mogę się schować jakby co. Nie podoba mi się ta komputeryzacja. Kurwa mać. To jest chyba blisko, tak? Fuck this shit.
Fuck this shit. Mam nadzieję, że go nie spotkam. O kurwa, chyba spotkam, bo <laughs> nie przejdę tędy. Ja pierdolę. O, proszę nie iść tu. Ja pierdolę. To jest potwór. <gasps> Proszę nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. <laughs> Kurwa. Nie chcę, idź sobie, nie dotykaj mnie nawet. Nie patrzę na ciebie, a ty zresztą nie masz czym kurwa patrzeć, to jak tu przyszedłeś. O fuck, ślepy jest. Co za debil. Chociaż nie ma rąk i ma tylko nogi właściwie i reszta to jakaś budyń, kurwa, jakiś czarny budyń jebany, kurwa. Ech. Spierdalaj, proszę. Kurwa mać. To chodzi i to jest złe. Idę za tym czymś? No kurwa, tam to jest. Pierdolę, idę tędy. Idę na drugą stronę. Jeszcze mnie zerzesz, kurwa. Ja muszę to zresetować i pewnie to jest gdzieś tam na końcu, tak? Muszę go obejść. To coś obejść. Idę dzielnie tędy, nic mi się nie stanie. Tam coś się świeci. O, jest! Fuck, i idzie tu. Nie idź w moją stronę, ty skurwysynie. Czemu wyczuwasz mnie, co? Cheater jebany. Fuck. O, widzisz, jak cię przechytrzyłem? Głupolu. Głupio ci? Głupio ci? Uff. Uff. Hihi. Ciągniemy ten kabel, czy cokolwiek. Fuck, to jest jasno. Nie, nie. Dobrze, wiem, że muszę zresetować. Resetuj i spierdalamy. Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy. Czy to już wszystko, co musiałem zrobić? Fuck. Nie idź tu. Proszę, nie idź tu. Kurwa, idzie tu. Ja pierdolę. Nie idź tu. Czy to jest wszystko? Kurwa, bo ja nie wiem, bo zacznę spierdalać, a okaże się, że to nie wszystko. Okej, poszedł sobie. Flip, switch to confirm reset. Aha. To to. Czyli wszystko już jest online, tak?
Czyli spierdalam, tak? Okej. To mi się podoba. To jest fajnie. To możemy stąd spierdalać. No, spadamy stąd. Kurwa, gdzie ty teraz jesteś? Nie chcę na ciebie trafić, szczerze. Naprawdę nie chcę na ciebie trafić. Ja pierdolę, gdzie ty jesteś? Okej, mam dwie opcje. Z której strony jest? Oby nie z tej. To jest ślepy zaułek. Idź sobie. No, pierdolę. Fuck, tam jest. A! Ja pierdolę, spierdolę! Proszę. Yes. Oh, fuck you, motherfucker. Oh, fuck you. Uff. Okej, udało się. Spadam stąd. Kurwa mać. Ja spadam stąd. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zrobiłem. Co ty, już nic innego nie dało się kliknąć, tak? Kurwa, czy tam coś trzeba było jeszcze kliknąć? No chyba nie.
Good job, Simon.
This better have worked. I'm going down there.
Kurwa mać, co to było? Zamknę to. Fuck. Fuck. Coś tu się zmieniło. To się otworzyło. Kurwa mać. Zawsze coś się zjebie. Tak, na chwilę tylko mnie nie ma. Densujący mózg. Spierdalaj, wiesz, naprawdę cię już nie lubię. <laughs> Tak, tam się otworzyło. Nagle się to zaczęło otwierać. Dlaczego się to zaczęło otwierać?
The legacy scan of me that was on the computer. What did you use it for?
It's a template that has an intelligence pathwork already etched into the base. So, if I wanted to build an AI, I wouldn't have to reinvent a whole model.
No.
I would be able to focus on the things that the AI is to be used for.
Aha.
Is every AI self-aware? Do they also think they're Simon?
What?
Hm.
No, <laughs> Simon, don't worry. It's not like we just put people into robots and machinery and let them roam free.
Dzięki.
That'd be really cruel. It doesn't work like that. Or at least it didn't used to work like that.
Aha. I tak jest wystarczająco to okrutne.
Truly sentient machines thinking they are people is definitely new.
Ale Catherine, widzisz, co tu się dzieje?
But you kept them sentient for the Ark.
Yes, and I basically had to invent the method.
Dobra, pierdolę to. Jak skoro ją to nie obchodzi, to okej. Aha, nie tu, tylko tu. Dobrze. Na pewno nic się stamtąd nie wydostało tutaj? Chyba nie ogarniają takich rzeczy, że można przejść pod, nie? Głupie to stworzenie. Tak sądzę. Dobra. Jest to zresetowane. Przejdźmy do rzeczy. Okej. Zobaczmy, co my tu mamy. O kurwa. Co to jest?
Catherine. Tak. Tak. Co to jest? Aha. A to? Nic? O. Spoko. A nie wiem, co to miało znaczyć. Okej. A to? Nic. A to? Do not use. Okej. Tu widać nic. Nic. Nic, nic. Dobra, nic ciekawego. Idziemy dalej.
Let's load up that chip.
Spoko, nie ma sprawy. Proszę. Okej.
There should be a list of people. See if there's anyone who could know a security cipher.
Jezu, mam wszystkich sprawdzić. To trochę potrwa.
No, won't work. We need someone from Theta Security Group.
Aha, security, tak? Gdzie to mam wpisać? O! Ciekawe. O, czekajcie. Aha. Ciekawe notatki. Kolejne samobójstwo. Okej. To będzie od tego. Może Straski. Szczerze, jakoś mało się w tym czuję i nie będę robić to wszystko na czuję.
That one won't work either. Look for security people like Kronstadt or Strohmeyer.
A, dobrze, mogę się od razu tak. Sunshine. Nie ma tutaj kogoś takiego. A ty? Kanadyjka, jak ten Munshi, który nie wyglądał na Kanadyjczyka. Też nie?
No, I don't think so. Strohmeyer recruited people from the evacuated sites. They should also know the cipher, if you can find one of them.
A. Czekaj, u kogo to czytałem? A tu, ten, Brandon. Że dla Strongheimera pracuje.
Very promising. I'll just load them up and get the simulator going.
Tak, proszę bardzo.
There we are.
What are we doing exactly?
We're gonna have a talk with Mr.
No właśnie.
Wan. Use the computer to activate the simulation.
Ale dziwnie wygląda. Aha, będę z nim rozmawiać, ciekawe.
Okej, niech będzie skanował.
That wasn't so bad.
Okej.
Strohmeyer really got me worked up, bastard. What?
Okej.
Where did it... Alice?
The scan is done. Are you feeling all right, Mr. Wan?
Chun? Where's Alice?
She left. Mr. Wan, I need you to give me the new security cipher.
What?
No właśnie.
Why? Why would you need that? This is a trick.
Nie.
Please, this is important.
Tak jakby co, to ty nie żyjesz.
I knew you couldn't be trusted. None of this is real. But you won't break me, Wow. You hear me? You won't break me!
Wow.
Did we just bring that guy to life? I mean, he's a perfect scan meant for the Ark. He's the real deal. And we turned him off.
O fuck.
Took it all away again.
No właśnie.
I really thought that was going to work. Maybe we can try again.
Ciekawe. Chodźmy na plażę, bitches. O, lepiej to wygląda.
That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard. What? How did I get here?
Mr. Wan, I need your help.
No właśnie.
Dr. Chun, is that you? What happened? What is this place?
To jest plaża.
Everything's fine. Theta needs your help. We need the new security cipher.
Dr. Chun? I hear your voice, but there's no one here. There's no one here. It's empty.
No, bo...
It's too empty. There's something really wrong with this place. It's not real.
No, z czego się spodziewasz?
This isn't real. I have to get out of here!
Do we need to turn it off? Can we just keep him alive until we've got the cipher?
The longer he's exposed to the computer model, the more he'll get hung up on it.
No się zestresował chłopak, no.
So, what's wrong with letting him settle in a little?
It would drive him insane. So let's keep the session short and the suffering to a minimum.
To może to?
That wasn't so bad.
O, jak fajne.
Strohmeyer really got me worked up, bastard.
I delikatnie, Katrin.
What? What is this? Where am I?
Przy kominku.
Take a deep breath, Mr. Wan. Everything is fine.
Dr.
Dokładnie.
Chun? What the hell is this place?
Nie stresuj się.
I need a favor. I need to know what the new security cipher is.
Why are you doing this? Is this some trick? I'm not giving you anything.
I'm trying to save a lot of people.
Kurwa, źle zrobił.
No, you're lying.
Znowu źle idzie.
This is all a lie.
No właśnie.
Look at this place. It's a fucking joke. Get me out of here, Chun, or I'll punch your teeth in!
No. No znów się zestresował.
I think we need to build the scene so it's more what he'd expect. As soon as he starts to doubt, we've lost him.
You're right. We need to think this through. We need some more data.
Czyli po prostu neutralny.
That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard. What? What happened? Where did everyone go?
Nie żyją jakby co.
Mr. Wan.
Chun? What happened? I can't see anything. There's nothing here.
There's no need to worry.
Bo nic nie ma. No właśnie, nie martw się.
No, that's a lie.
Po prostu nie żyjesz.
You're lying.
Okay, calm down, Mr. Wan.
No. Well, why are you doing this to me? I trusted you, Chun.
Czy ty masz różową bransoletkę?
I trusted you!
No bo się zjebało.
How many times are we gonna have to do this?
Come on, Simon, don't give up now.
No i co ja mam zrobić? Katy, nie pogadaj z nią normalnie.
That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard.
Co to znaczy abort? To znaczy, po co jest ten abort?
What? Where did it...
Co mam rezygnować?
Alice?
Congratulations, Mr. Wan. The scan was successful.
O, inaczej już mówi, tak?
Chun? Where's Alice?
She's fine. We don't have much time, Mr. Wan. I need the new security cipher.
What? Why? Why would you need that? This is a trick.
No, it's okay, I promise.
I knew you couldn't be trusted. None of this is real. But you won't break me, Wow. You hear me? You won't break me!
Aha. Okej.
This setup won't work. We need something else.
Coś jeszcze... Nie wiem, co ja mam ci powiedzieć, tak szczerze. Coś muszę jeszcze tu przynieść? Zaprogramować? To coś mi pomoże? Nie wiem, to mi coś pomoże, to coś mi pomoże, mogę to coś podpiąć? Fuck, jestem zagubiony. Właśnie to jest najgorsze w przesłuchaniu. Jak masz takiego żywego gościa, to go tam, nie wiem, pokładasz pod paznokcie igły, to zacznie gadać, albo tam go przypalisz, to zacznie gadać. A tutaj mamy takiego komputerowego ziomka i chuja zrobisz. Jak się zestresuje, to się wyłącza. Nie wiem, co zrobić. Może jeszcze muszę to innego znaleźć. O fuck. Pewnie tak. Sprawdźmy, czy jeszcze jest jakiś inny chip. Tak szybciutko, szybciutko. Chłop, chłop, chłop. Nie ma. Tutaj wszystkie? Obrobałem. Nic. Tutaj też wszystkie? Też wszystkie. Wszystkie, wszystkie. Okej, nie ma więcej chipów. Ale może jeszcze to muszę zaprogramować jakoś. Nie wiem, może coś tutaj jest.
O, to działa. No tak, bo to już byłem. Tak. To już byłem. Dlatego to działa. Włączę światło. Ponuro tu. Czyli coś odpuściłem, tak? A. Nie wiem. Myślałem, że mam przebłysk, a nie mam przebłysku. Bo nie mam tutaj gościa na tym czymś. Dobra, no. Spróbujmy jeszcze raz, tak? Będzie znów on? No tak, muszę go męczyć.
That wasn't so bad. This robot really got me worked up, bastard. What?
Wait! Simon, you just reset the simulation.
No i co z tego? Potrzebuję może moduł inny.
That wasn't so bad. This robot really got me worked up, bastard. What?
Coś się zmienił.
What happened? Where did everyone go?
Ile razy będziesz się to pytał?
Take it easy, Mr. Wan.
Chun?
Niby żywy człowiek, a nie ogarnia.
What happened? I can't see anything. There's nothing here.
Don't worry, Mr.
Resetujesz i jest to samo.
Wan, it'll all get better.
Dlatego to już nie ma związku z ludzkością.
No, that's a lie.
Wszystko zaprogramowane.
You're lying.
Mr. Wan, I need you to stay calm.
No. Well,
Please stop resetting the simulation. This is important.
Wiem, że jest important, ale widzę, że czegoś nam tu brakuje po prostu, wiesz? Dobra, ale też czas nam się kończy i tutaj zakończę nasz kolejny odcinek. I tak dużo już przeszliśmy przez to, bo się wydygałem. Dalej mam jeszcze gęsią skórkę po spotkaniu tamtego czarnego budynku. Dobra. No. To do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.